No. Trzeba furę umyć z tego wapna cholernego. Zobaczcie ile tego wapna. Ale powiem wam, że bardzo fajnie się rozpływają te granulki. Widzicie? Wszędzie leżą te granulki Granukal. Jest mąka. Mąka normalnie. Płynie mleko. Normalnie płynie mleko. Widzicie? Także bardzo fajnie to jest zmielone i powiem wam, że efekt tego, no, efekt tego wapna jest lepszy niż taki zwykły, gruboziarnisty, czyli taki, co kupuje się zwykłe jakieś, powiedzmy, no chyba że się kupi, wiadomo, te Nordkalka, no to wtedy okej. To jest też dobre wapno, bardzo dobre, ale mimo wszystko te wapno granulowane może nam podtrzymać to, co już nawapnowaliśmy, czyli te całe pH, które już mamy, powiedzmy, że mamy już optymalne pH i żeby to utrzymać, to trzeba dalej wapnować, nie to, że sobie robimy przerwę, tylko po prostu na podtrzymanie, czyli powiedzmy po 200 kg rocznie pod uprawę tego wapna i nie mamy zaburzonego pH w glebie, więc taka sytuacja, tak to wygląda. Także tak czy inaczej mi się daje, teraz bardziej się opłaca dać powiedzmy 200 kg tego, czy to ja daję w sumie podjęliśmy, poszło 300 kg, a tam gdzie lepsze ziemię, tam gdzie lepsze pH, poszło po 200 kg. No ale wiadomo, tam zalecane jest pół tony, żeby dać od razu, no ale to tylko na podtrzymanie, nic więcej. Kurczę, zamiast ja opryskiwać ten siewnik myślę, ja Deutza zacząłem myć, ale trzeba go też umyć, bo też już się domaga. Cały czas tylko nie ma czasu, nie ma czasu. A dzisiaj wstałem o 6 w sumie, ale mówię, pomyję ten ciągnik trochę, bo to wapno, wiecie jakie to wapno reaguje. Kurde. Wiecie jak to wapno z stalą i elektroniką, także to trzeba ogarnąć. Dobra, wy sobie patrzcie.
A, jeszcze dokończę z tym wapnem. Także jeśli ktoś już nawapnował te pola i ma dobre pH, to nie to, że teraz 5 lat nie musi wapnować. Nie. Trzeba po prostu teraz utrzymać te pH, czyli najlepiej właśnie tak jak jest wapno granulowane, to nie wychodzi drogo, bo to w granicach 300 zł tona. Mamy powiedzmy 200 kg, to mamy 60 zł. No to praktycznie powiem wam 2 litry, <laughs> znaczy 3 litry Roundupu tyle kosztuje. No takie można powiedzieć porównanie, nieporównanie. No ale to jest jeden zabieg herbicydowy, jakiś najtańszy tebukonazol tyle kosztuje, a pH utrzymać to jest bardzo dużo. To też jest spory koszt, bo to później tak, sam koszt jednej tony, jak dajmy powiedzmy po 2 tony takiego wapna, co kosztuje 150 zł, to macie 300 zł, tak? 300 zł. To macie na 5 lat już spokój z granulowanym. Co roku możecie dawać granulowane po 200 kilo. No, za te 300 zł. I powiem wam, że jestem pewien, że te wapno granulowane wam nie dość, że utrzyma pH, to jeszcze wzrośnie. Bo tak właśnie robiliśmy badania. Robiliśmy badania i tak właśnie wyszło, że było pH 4, 4,3 i 4,1, a po dwukrotnym zastosowaniu przez okres 3 lat, 4 lat, dwa razy zastosowaliśmy po 400 kilo i pH wskoczyło na 5,5 i 5,7 nawet. Kurka, bo aż byliśmy w szoku. No, jak zobaczyłem te badania, to byłem w szoku, naprawdę byłem w szoku. Także wapnować jak najbardziej, tym bardziej powiem wam, taka w granuli jest wygodna, bo wczoraj opierniczyłem w sumie pół tira ponad. To no sporo wczoraj nawapnowałem to, co tam zostało. Także w ciągu dnia no tak spokojnie te 50 hektarów można sobie oblecieć. No tyle co nawóz, no 200-300 kilo to wiadomo. Jest wydajność. I mniej można powiedzieć wachlowania, tak? A zobaczcie, jakie to jest mleko. Działa elegancko, powiem wam. Dobra, to wy se patrzcie, a ja robię.
I co? Dzisiaj mamy akcja skrzynię. Chowamy. Wybraliśmy już ten galę. Mamy całą galę przebraną, odebraną. Mamy tutaj właśnie jadalny. Mamy około, ile to by było? 8, 12, 20 ponad ton mamy tutaj gali w tym momencie i w kopcu mamy jakieś, bo tam będzie więcej. Siedzę, siedzę. No, także można powiedzieć, chowamy do przechowalni jadalne. Mamy już ekscelencję przebrane, mamy już galę przebraną. Teraz będzie następna, będzie odmiana Lili. Ale to już do tamtej przechowalni ją wciśniemy, tutaj już zostawiamy miejsce na sortowniki. Tam trochę za ciasno, w tamtej małej przechowalni było za ciasno, tutaj będzie więcej trochę miejsca. Jakoś to idzie, powiem wam. Jakoś idzie ta robota. Wolno idzie z tymi jadalnymi, ale idzie no, kurka. I to jest najważniejsze. Dobra. Teraz muszę sztaplarą trochę. Kurde. Karta mi się psuje.
No i bardzo dobrze, bo dla nas nie może być karty.
Wojtek odpala tego strażaka i pukamy ten.
Tylko proszę bez sygnału, bo was... Możesz przy okazji zrobić fontannę kaczkom. One uciekają za fontanną.
Jak one dostaną takim biczem, to się przekręcą od razu.
To delikatnie musi być, bo je pozabija.
Tak, to ja je tak delikatne.
My dzisiaj nie chcemy...
Dobra, trzeba odstawić furę i pukamy sobie plac. Bo jest biały po wapnie. Zbielał. Ziemniaki będą białe. Deutz w środku biały, wszystko białe po tym wapnie. No niestety. Dobra.
Dawaj! A gdzie masz sygnał? A sygnał?
<laughs> Jurassic Park.
No i płukamy sobie mycie, proszę państwa. Mycie <laughs> placu. Gdzie będziemy z szlaufem latać, jak mamy furę? Uwaga!
Sikasz! Nie sikaj wszędzie! Zawory są za...
Dawaj!
Już?
Dawaj, dawaj!
Walnij w ścianę jak już.
Kurwa. <laughs>
Włączę czy nie?
Da! Dawaj!
Co?
Dawaj!
Dwa razy w dach!
Tak, tak! Kurde. Co jest? Ciekawe, czy mi kamery nie zamoczy. Mogłem wziąć na głowę. Czekaj, mam, momencik. Poczekaj! No proszę państwa, no nieraz tak jest, że trzeba pod koniec dnia, po tym ciężkim dniu, troszeczkę się rozerwać. Dawaj, myjemy plac. Czekaj, czy starczy wody. Pali się!
A, więcej wody! No i po wszystkim. Słabo to poszło. Trzeba zatankować. To trzeba wziąć węża i ręcznie tak armatką, bo to z góry jest kichowato.
Brakło wody.
Co ty? Nie powiesz.
Tankujemy?
Da, dawaj. Ale już trochę czyściej, chociaż lewą stronę wypłukałem. Dobra, jedziemy zatankować. Jeszcze raz spróbujemy. Ale chyba wężem z dołu chyba. No.
Puk, puk! Kto tam? Panewka.